Drodzy Państwo, drodzy przyjaciele, mieszkańcy Żagania, Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Generale, drodzy księża, Panie Wójcie, Panie Prezesie, Panie Starosto, Szanowni goście, Panie Generale, jest mi niezmiernie miło, ponieważ jak każdy człowiek swoim sercem obdarzam właśnie ten szczególny dzień niezwykłymi emocjami. To moje drugie ślubowanie na urząd burmistrza. I mogę powiedzieć, że zgoła inne od poprzedniego. W innych warunkach, w innych relacjach, z innym doświadczeniem. Jest tak, że każdy człowiek, który do czegoś dąży, potrzebuje wsparcia. Potrzebuje również tego, aby znajdować na swej drodze nadzieję i chęci. Półtora roku temu przesiadłem się z siedzenia pasażera, bo nie było kierowcy i trzeba było prowadzić ten pojazd, jakim jest Żagań. Półtora roku temu byłem młodszy, o wiele doświadczeń, tych dobrych, jak i tych być może przykrych, ale wzbogacających człowieka, dających mu pogląd na naturę człowieka drugiego oraz na tą rzeczywistość, która nas otacza. Po tym półtorarocznym okresie stoję tutaj przed Wami i powiem w ten sposób. Dalej jedziemy, wydaje mi się, w dobrym kierunku, a przez szybę widzę coraz więcej szczegółów, coraz więcej rzeczy, które trzeba zmieniać, które trzeba poprawiać, ale też te, które trzeba utrzymywać, Szanowni Państwo. To proste. Społecznie jest to bardzo proste. Bez państwa, bez mieszkańców nie mógłbym tutaj dzisiaj stać i przyjmować tego zaszczytnego urzędu, bo to mieszkańcy są wyrazicielem woli. Ci, którzy sprawują funkcje publiczne, często, gdy przychodzi do wyborów, mają pewien żal, że być może to za krótko, że być może powinno to wyglądać inaczej, że może tak jak gdzieś indziej ta kadencja powinna być dłuższa. Ale powiem Państwu szczerze, zastanawiałem się nad istotą właśnie wyborów, nad istotą demokracji dość często.
I ktoś mądrze powiedział kiedyś, że lepszego systemu nie wymyślono. I dla nas on jest, szanowni państwo, naprawdę adekwatny. Szanuję tych wszystkich, którzy zmierzyli się ze mną w wyborach. Było to 6 kolegów. Szanuję pana Andrzeja Katarzyńca, z którym zmierzyłem się w drugiej turze wyborów. Druga tura wyborów była zupełnie inna. I powiem szczerze, że choć docierały do mnie dobre sygnały, moja żona jest świadkiem, że byłem przygotowany na najgorsze scenariusze. Łącznie z tym scenariuszem, kiedy jechałem głosować w niedzielę 30, że będę musiał o godzinie 23 zadzwonić do swojego rywala i ewentualnie pogratulować mu wygranej. Bo na takie rzeczy też trzeba być gotowym. Szanowni Państwo, ktoś może mi gratulować, ktoś będzie mówił mi, głosowałem na ciebie, bądź głosowałem na kogoś innego. I takie jest właśnie prawo, tak powinno to wyglądać. Ja z tego miejsca jestem wyrazicielem swojej takiej głębokiej wdzięczności. Tutaj nasz Żagań jest nierozerwalnie związany z wojskiem. Żagań to pancerna stolica i pancerne serce Polski. I istnieje coś takiego jak grób nieznanego żołnierza. W Polsce, w wielu miastach, na świecie, w Europie. I ja tak naprawdę, szanowni państwo, ten swój wybór, to, że dzisiaj tu przed wami jestem, to zawdzięczam właśnie w pewnym sensie tym nieznanym mieszkańcom, tym, którzy byli w odległym szeregu. Nie tym, którzy na drugi dzień po wyniku wyborów spotykali mnie i od razu krzyczeli, głosowałem na ciebie, gratuluję i tak dalej. A moje serce podpowiadało mi coś inaczej, bo tak czasem się zdarza. Muszę mieć ten rozsądek i wierzcie mi, że to czuję. Ja właśnie dziękuję wielu z was i dziękuję tym anonimowym mieszkańcom w pewnym sensie, którzy być może nawet nie uścisną mi dłoni, że poszli za mną. I powiem wam szczerze, że jak usłyszałem wyniki pierwszej tury, to byłem głęboko wzruszony. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Nie będę mówił, drodzy Państwo, o tym, co mniej przyjemne, związane z różnymi trudami. Ale chciałbym, żebyście też pojmowali mnie jako osobę, która chce kontynuować, która wie, co to ciągłość władzy, ale wie też, co to jest ciągłość odpowiedzialności. Odpowiedzialności nie tylko za ten niedawny okres, ale odpowiedzialności za szereg innych decyzji. Bardzo mnie boli, że w Żaganiu jeszcze zdarzają się i będą na pewno się zdarzać, bo być może leży to w naszej naturze, Ganie to, plotkarstwo, zawiść, wymyślanie różnych rzeczy na drugich ludzi. Jednemu dawanie, drugiemu zabieranie. Być może bez zasług, albo karanie człowieka, który na to nie zasłużył. Ganie to, szanowni państwo. Nie chcę tutaj się rozwodzić, ale chcę, żebyście wiedzieli, że rozumiem ten urząd. I mogę powiedzieć wam w ten sposób. Wyjdziecie na dziedziniec, cała elewacja jest do poprawy. Ktoś wpadł na pomysł, zmieniano dach, dwa razy zapłacono za tą samą fakturę. Nieistotne. Mnie konserwator zabytków będzie karał za to grzywną, bo ja teraz jestem burmistrzem. I chciałbym, żebyście rozumieli istotę tej rzeczy, że to trzeba brać na siebie i trzeba iść do przodu. Siedzimy w tej pięknej sali. Nie chcę mówić o pieniądzach, ale koszty niekwalifikowane związane z remontem pałacu, z obiektami to jest 10 milionów złotych, szanowni państwo. Czyli to, co trzeba było wydać poza dofinansowaniem. Za 10 milionów złotych mamy 5 placów słowiańskich. Mamy cały rynek zrobiony piękny. I musimy brać się, żeby tego dokonać. To tyle, jeżeli chodzi o ten taki wzniosły, patetyczny ton, <clears throat> bo on też jest potrzebny. Tak jak w wojsku, w policji, w straży, tak jak w życiu codziennym nauczyciela, tak jak w życiu codziennym każdego z nas. Są takie rzeczy, że musimy wiedzieć, że istnieją wartości, które są godne tego, aby za nie ponosić najwyższą cenę. I te wartości, szanowni państwo, to prawda, honor, sumienie. I tego musimy w sobie pilnować.